Wydawnictwo Olesiejuk przedstawia MarcinPrzewoźniak. Bajki o bardzo mądrych królewnach. Czyta MaciejJabłoński. Nagranie Pike Voice Audiobooki. Rozdział pierwszy. Była sobie raz królewna. Była sobie raz królewna. Wiotka, rzewna, miła, zwiewna, bezbronniutka, cicha mała, rady sobie nie dawała. Ktoś ją krzywdził wciąż i smucił, to ją porwał, to porzucił, otruł, uśpił, zaczarował, zamknął w wieży i klucz schował, na jej życie stale dybał. Zaś księżniczka, tak jak ryba, nic nie mając do gadania, wciąż ofiarą była drania. Taka biedna, taka słaba, taka nieporadna baba. Lecz kochane czytelniczki dzisiaj inne są księżniczki. Samodzielne, mądre, silne w życiu, sprytne w szkole, pilne. Teraz z draniem będzie krucho, bo za babę dają w ucho. Zapłakana? Zasmarkana? Nie te czasy, proszę pana, zastraszona i do wzięcia. <laughs> Nie te czasy, proszę księcia, mają rozum, książkę, szpadę, zawsze sobie dadzą radę. Oto jest galeria właśnie dzielnych dziewczyn z dzielnych baśni. Rozdział drugi. Księżniczka na ziarnku grochu. Dawno temu w kamiennym zamku na nadmorskiej skale żyli sobie książę Zbyś z królową mamusią. Książę marzył o podróżach, o odkrywaniu nieznanych krain, o poznawaniu przyjaciół na całym świecie. Królowa mamusia pragnęła tylko jednego, żeby synuś ożenił się z prawdziwą królewną i żył w zamku na nadmorskiej skale długo i szczęśliwie pod uspokajającą, codzienną kontrolą mamusi. Nigdy nie rozmawiali o swoich planach, ponieważ każde z nich przeczuwało, że akurat ten temat mógłby niechcący skończyć się królewską awanturką, dyskusyjką, sprzeczunią, kłóteńką, różniczką zdanek, spóreczkiem, nieporozumieńkiem, draczką albo zwyczajnym cichutkim dzioneczkiem. A po cóż sobie fundować taki stresik, prawda? I oto pewnego wieczoru, gdy książę Zbyś z królową mamusią zasiedli do kolacji, ochmistrzyni zameldowała, że na plaży osiadł jakiś żaglowiec. Szczęśliwie uratowała się cała załoga w liczbie dwudziestu pięciu żeglarzy i jednej księżniczki.
Księżniczki? Zainteresowała się królowa mamusia. Ano, pani ochmistrzyni, proszę dać żeglarzom suche ubrania, ręczniki, kolację, beczkę rumu i urządzić im kwatery w stajni. Księżniczkę proszę przyprowadzić do nas i przygotować dla niej talerze. Rozkaz został spełniony i niebawem w drzwiach jadalni stanęła wysoka, opalona słońcem, ogorzała od wiatru księżniczka w prostej brunatnej sukni i leciutko pogniecionej koronie, w której brakowało trzech wydłubanych diamentów. Księżniczka Borea! Oznajmiła ochmistrzyni, bo zdążyła podpytać gościnie, jakie imię nosi. Czarnowłosa Borea zachowywała się jak prawdziwa księżniczka. Wiedziała, jak się ukłonić, jak dygnąć, kogo pierwszego pozdrowić. Każdy jej gest i każde słowo zaświadczały, że jest prawdziwą księżniczką. Wiedziała, do czego służy pierwszy i trzeci widelczyk, siódma i czternasta łyżeczka, druga serwetka i trzeci kieliszek. Tego się nie da nauczyć. To się ma w sobie od pokoleń, o ile się pochodzi z królewskiego rodu. A jednak królowa mamusia nie była przekonana. Dziękuję, miłościwa pani, za zaopiekowanie się moją załogą. Księżniczka się skłoniła. To dzielni ludzie, lojalni i doświadczeni. Pozwól, wspaniała królowo, by jutro mogli zjeść ze mną śniadanie w komnacie, którą nam wyznaczysz. Królowa mamusia zastanawiała się, co zrobić. Nie może przecież pozwolić prawdziwej księżniczce spożywać śniadania w stajni. Nie chciała też wpuszczać prostych żeglarzy do swoich komnat. Uczynię tak, królowa kiwnęła głową. Powiedz jednak, księżniczko, gdzie się podziały brakujące klejnoty z twej korony? Księżniczka Borea roześmiała się głośno i dźwięcznie, przywołując kolorowe wspomnienia, a potem przypomniała sobie, że ucztuje z królową, dlatego spoważniała, skłoniła głowę i powiedziała: Wybacz pani, miesiące na morzach sprawiły, że odwykłam od królewskich obyczajów. Chętnie ci wyjaśnię, królowo. Pierwszy brylant oddałam na Wyspach Goździkowych w zamian za wodę, świeże owoce, słodkie ziemniaki, cytryny, cebulę, imbir, tuzin kur i dziesięć koszy jajek. Dzięki temu mieliśmy dobre jedzenie, witamin było pod dostatkiem i nikt nie dostał szkorbutu, a jak wiesz, królowo, jest to najstraszniejsza choroba na morzu.
Drugi brylant zostawiłam w porcie w Kotangierze, by wykupić z niewoli mojego żeglarza, który popełnił głupstwo i miał zostać skazany na śmierć. Trzeci sprzedałam, by w Szczecinie naprawić maszt i ster, gdy bałtycki sztorm cisnął nas na mieliznę. Ot widzisz, królowo, korona jest jak skarbona, czasem się przydaje. Na szczęście zostało w niej jeszcze trochę błyskotek. Królowa mamusia słuchała tych opowieści z podejrzliwością. Książę Zbyś z wrażenia nie mógł się odezwać, bojąc się mamy i jednocześnie pragnąc przeżywać przygody takie same jak księżniczka Borea. Wreszcie królowa postanowiła, że sama sprawdzi, czy tajemnicza postać jest prawdziwą księżniczką, czy też nie. Rozkazała pościelić gościni w złocistej komnacie. Na łóżku położono dwadzieścia miękkich materaców, wypełnionych końskim włosiem i dmuchawcami zatopionymi w miodzie. Księżniczka Borea, ujrzawszy łóżko załadowane materacami pod sufit, klasnęła w dłonie z uciechy. Co to takiego? Mam wchodzić do łóżka po drabinie jak na maszt? Królowa mamusia nie odpowiedziała. Życzyła księżniczce dobrej nocy i odeszła do swoich komnat. Nikt nie wiedział, że pod pierwszym materacem ukryły z ochmistrzynią ziarnko grochu. Prawdziwa księżniczka natychmiast wyczuje, że coś ją uwiera, nawet przez dwadzieścia mięciutkich materaców, prawda? Więc powinna wstać obolała i niewyspana, z siniakiem na plecach. Rano, raniusieńko, królowa mamusia i ochmistrzyni weszły po cichutku do złocistej komnaty. Księżniczka Borea zakopywała właśnie ziarnko grochu w doniczce. Na podłodze leżał jeden materac. Dzień dobry, zawołała księżniczka. Z tymi materacami to jakaś lipa. Trudno się wyspać, gdy się leży tak wysoko. Dlatego zrzuciłam jeden na podłogę. No i to ziarenko strasznie uwierało. Wsadzę je do ziemi, niebawem będziecie mieć piękny zbiór groszku. Jeśli o nie zadbacie, wkrótce zbierzecie dwanaście, a może nawet szesnaście ziaren. Groch jest bardzo zdrowy i pożywny. Szkoda, żeby się marnował w pościeli. Królowa mamusia nic nie odpowiedziała. Zaprosiła Boreę na śniadanie do skromnej jadalni w niepozornej oficynie pałacu i tam też kazała sprowadzić żeglarzy.
Królowa Mamusia i książę Zbyś zasiedli na honorowych miejscach u szczytu stołu, Boreę usadzono tuż obok, a żeglarzom wskazano miejsca po lewej, po prawej i po przeciwnej stronie. Brodaci morscy wędrowcy skłonili się nisko, wychylili toast za zdrowie królowej i księcia i złożyli im hołd tak, jak powinno się uczynić, gdy gorszy sort jada przy stole z lepszym sortem. Królowa Mamusia przygotowała kolejny test, który miał sprawdzić, czy księżniczka Borea jest prawdziwą księżniczką. Podano wielką wazę bulionu, w której pływało jedno jedyne ziarnko pieprzu. Królowa Mamusia chciała się przekonać, czy prawdziwa księżniczka poczuje, że potrawa jest zbyt ostra. Och, najznamienitsza królowo! Zawołała księżniczka Borea, gdy tylko spróbowała potrawy. Ależ w tym bulionie pływa ziarenko pieprzu. Książę Zbyś wyprostował się, jakby chciał usiąść w pozycji na baczność i zaklaskał w dłonie. Królowa Mamusia się rozpromieniła. Test się udał. Okazało się, że to najprawdziwsza księżniczka, a więc czcigodna królowo, ten bulion jest niedoprawiony, powiedziała tymczasem Borea. Rozkaż proszę kucharzowi, żeby dodawał więcej przypraw. Pieprz jest smaczny i zdrowy, ale do tego przydałoby się ziele angielskie, kolendra i liście laurowe. Uwierz mi, czcigodna królowo, jeśli potrawa jest pikantna i ostra, krew żywiej krąży w ciele, smak się poprawia, a zmysły wyostrzają. Gdy to mówiła, brodaci żeglarze kiwali głowami, wznosili kielichy, uśmiechali się i klaskali, aby docenić słowa księżniczki. Książę Zbyś natomiast zgarbił się, zmartwił i utkwił wzrok w talerzu, ponieważ zdawało mu się, że wszyscy ci opaleni brodaci faceci z niego drwią. Królowa Mamusia była bardzo zdziwiona, ale postanowiła przeprowadzić jeszcze jedną próbę. Ponownie szepnęła coś ochmistrzyni. Niebawem wniesiono puchary słodkiego wina. Tylko królowa Mamusia i ochmistrzyni wiedziały, że do kielicha przeznaczonego dla księżniczki wpuszczono jedną maciupeńką kroplę soku z cytryny. Piję wasze zdrowie, moi zacni goście, wzniosła toast królowa Mamusia. Wszyscy biesiadnicy wstali, skłonili się i wychylili kielichy.
Czy tylko mnie się wydaje, że wino leciutko skwaśniało? Spytała Borea. Brodaci żeglarze pokręcili głowami, a królowa i książę zachowywali milczenie. Ach, czyli zdawało mi się. Księżniczka się uśmiechnęła. Może po prostu komuś w kuchni do kieliszka kapnęła kropla soku z cytryny. Królowa mamusia i książę Zbyś wstali i zaprosili Boreę do sąsiedniej komnaty. Oświadczam, że jesteś prawdziwą księżniczką i rozkazuję ci zostać żoną mego syna, powiedziała królowa mamusia, gdy znaleźli się sami. Książę Zbyś potakiwał i wyciągnął rękę, by Borea położyła na niej swoją dłoń. Nic takiego się jednak nie stało. Oczywiście, że jestem prawdziwą księżniczką, zdziwiła się Borea. Nie musisz mi tego oświadczać. Co to w ogóle za pomysł, żebyś potwierdzała, czy jestem księżniczką, czy nie jestem? Jestem królową, więc ja rozkazuję, jak ma być, odpowiedziała królowa mamusia. No, oczywiście, szanuję to. Jednak ja jestem księżniczką u ciebie, u siebie i wszędzie tam, gdzie trafię i nie ty będziesz o tym decydować, zdenerwowała się Borea. W każdym razie dziękuję za gościnę i żegnam ozięble. Zaraz, zaraz, masz wyjść za mąż za mojego syna, rzuciła królowa mamusia i się obraziła. Tak? Prychnęła księżniczka Borea. A co ma w tej sprawie do powiedzenia mój przyszły mąż, książę? Eee, e, e, no, bo ja... Mm, dzięki, super oświadczyny. Tak samo brzmiał pewien stuletni czarownik na Wyspach Paprycznych, cierpiący na ból brzucha, dodała Borea. Państwo pozwolą, że się oddalę. Świat na nas czeka. Bywajcie. Ale... ale... Książę Zbyś wydobył wreszcie z siebie głos. Posłuchaj, ożenię się z tobą, zamieszkamy z mamusią, a w niedzielę będziemy pływać twoim statkiem na wycieczki. Czyż to nie jest piękny, dobry plan, który połączy nasze marzenia? O, biedny książę! Naprawdę to są twoje marzenia? Na pewno nie masz innych, własnych? Spytała Borea, wpatrzując